Czy zauważasz u siebie lub u kogoś ze swoich bliskich silne, powtarzające się zmiany nastrojów? Raz jest tak, że wydaje się, jakby nic nie miało sensu i ciągle brakowało energii do robienia czegokolwiek. Innym razem wydaje się, jakby świat nie miał ograniczeń, jakbyśmy byli wszechmocni, z wręcz przytłaczającym natłokiem myśli i nadmiarem sił do podejmowania niekiedy irracjonalnych działań. Nazywam się Jakub Cygan, jestem psychologiem i psychoterapeutą. W dzisiejszym filmie opowiem o chorobie afektywnej dwubiegunowej, czyli o tym, jak wygląda życie w skrajnościach pomiędzy manią a depresją. Życie na dwóch biegunach. Z roku na rok depresja jest coraz szerzej rozpoznawalna w społeczeństwie, szczególnie w obecnych czasach, kiedy świadomość dotycząca zdrowia psychicznego sukcesywnie rośnie. Mania natomiast jest pojęciem, które nadal wymaga uświadamiania i edukowania, gdyż mówi się o niej porównywalnie rzadziej. Choroba afektywna dwubiegunowa, w skrócie zwana ChADem, charakteryzuje się cyklicznymi, wyraźnymi zmianami nastroju. Fazy zmiany nastroju pojawiają się w zestawieniu naprzemiennym, to znaczy raz depresja, raz mania, lub w epizodzie mieszanym, czyli gdy objawy obydwu biegunów współwystępują ze sobą równocześnie. Mania. Czym więc jest mania? Sposób zachowania osoby, u której możemy obserwować epizod maniakalny, polega głównie na silnym wzbudzeniu psychoruchowym oraz podwyższonym nastroju. Stan ten może przypominać zażycie środków psychoaktywnych. Osoba będąca w epizodzie manii zachowuje się w zupełnie inny sposób niż zwykle i ta różnica jest znacząco zauważalna. Może tryskać energią, wydawać się niezwykle ożywiona, chętna do nawiązywania nowych znajomości oraz przypadkowych rozmów z nieznajomymi. Często w manii towarzyszą również zaburzenia snu. Zazwyczaj jest on krótki, jako że osoba ma trudność z wyrównaniem wzbudzenia i nadaktywnością. Zdarza się również tak, że osoby w manii podejmują wyzwania, o których nigdy wcześniej by nawet nie pomyśleli. Mówimy wtedy o zachowaniach ryzykownych w swoich konsekwencjach. Żeby móc mówić o epizodzie maniakalnym, taki stan musi się utrzymywać co najmniej siedem dni. Częstym objawem jest również tak zwana gonitwa myśli. Osoby mogą mieć wrażenie, jak gdyby słyszeli głos, nieprzerwanie powtarzający ich własne myśli w głowie. Opisują ciągły napływ różnych, niepowiązanych ze sobą myśli, za którymi często ciężko jest im nadążyć. To powoduje, że mogą mieć wrażenie przeżywanego chaosu wewnętrznego i dezorganizacji. Należy pamiętać, że stan maniakalny rozpoznajemy również w dwóch płaszczyznach dominującego afektu – euforycznym i gniewnym. To znaczy, że u części osób dominującymi emocjami będzie nadmiarowa wesołkowatość, euforia czy ciągłe podekscytowanie. Zaś u pozostałych dominującym afektem jest ciągłe poddenerwowanie, frustracja oraz złość i gniew. Niekiedy pewne kwestie związane z objawami maniakalnymi na pierwszy rzut oka mogą wydawać się pozytywne, ponieważ osoba sprawia wrażenie bardziej zaangażowanej, zmotywowanej w tym, co robi. Podczas manii niestety skutki dla chorego są niezwykle negatywne. Osoby potrafią być zdolne do podejmowania impulsywnych zachowań, takich jak nagła rezygnacja z pracy, podejmowanie nieprzemyślanych decyzji kredytowych, nagłe wyprzedanie swojego majątku czy łamanie powszechnych norm społecznych. Takie działanie jest jedynie iluzją, tak samo jak poczucie mocy, brak ograniczeń czy mało krytyczna ocena własnych możliwości. W konsekwencji zachowanie osoby w manii ulega dezorganizacji i może znacznie ograniczyć lub zdegradować poziom funkcjonowania chorego na wielu płaszczyznach. Depresja.
Prawidłowe zdiagnozowanie choroby afektywnej dwubiegunowej wymaga czasu oraz wnikliwej obserwacji. Należy pamiętać, że obok manii zawsze pojawia się epizod depresyjny. Wtedy, gdy osoba wchodzi w drugi biegun choroby o dominującym obniżonym nastroju, często najbardziej podstawowe czynności, jak dbanie o higienę osobistą, regularne posiłki, sen czy dotychczasowe aktywności takie jak praca czy hobby, zaczynają być problematyczne, a wręcz niemożliwe do realizowania. Dominującymi emocjami w depresji są smutek, poczucie beznadziei, przygnębienie, poczucie pustki, bezradność oraz niekiedy poczucie winy. Cierpiąc na chorobę afektywną dwubiegunową, należy pamiętać, iż zmienność nastroju i trudności w regulacji emocji nie są winą chorego. Przyczynami ChAD są między innymi predyspozycje genetyczne, biologiczne, osobowościowe, ale także czynniki środowiskowe, takie jak chroniczne przeciążenie stresem. Warto jednak pamiętać, iż w porę rozpoznana i ustabilizowana choroba nie przekreśla dobrego życia. Odpowiednio dobrana farmakoterapia pozwoli na stabilizację nastroju. Regularna psychoterapia pomoże w nauczeniu się poprawnej regulacji emocji oraz lepszym rozumieniu, na czym choroba polega i jak sobie z nią radzić. Jeśli chciałbyś porozmawiać na temat tej choroby, to link do zapisu znajdziesz w opisie tego filmu.